Jest jeden prosty trik, którego często używam po to, żeby zwiększyć skuteczność kampanii reklamowych na Facebooku. Jeżeli jesteś zainteresowany, to chodź Ci go pokażę, a to jest banalnie proste. Trik opiera się o tak zwany social proof. Może nie tak do końca, ale w dużej mierze tak. Chodzi o to, że posty, które mają bardzo dużo reakcji, dużo pozytywnych komentarzy, są lepiej odbierane przez inne osoby, które widzą po raz pierwszy, bo widzą, że skoro inni skomentowali, polubili, no to tym bardziej ten produkt jest godny zaufania, bardziej jeżeli pod tym postem mamy dużo pozytywnych opinii. Co trzeba zrobić? Mamy tak naprawdę dwie drogi. Jedna najprostsza to jest opublikuj od razu taki post u siebie na wallu, którego celem jest zachęcenie ludzi do zakupu Twoich produktów, usług. Pamiętaj, pisz językiem korzyści, wrzuć zdjęcie Twojej oferty i tak dalej. Drugim krokiem jest to, żeby stworzyć kampanię reklamową, której celem jest wywołanie reakcji i tą kampanię reklamową kierujesz tylko i wyłącznie do Twoich fanów na Facebooku. Dlaczego? Dlatego, że to oni w pierwszej kolejności, jak już na pewno opublikowałaś ten post u siebie na wallu, to zareagują na niego pozytywnie, dadzą komentarze fajne, dadzą lajki. Oczywiście nie wszyscy od razu go zobaczą, więc po to dopalamy go za 30, 50, 100, 200, 300 zł, w zależności od tego, jak dużą grupę masz fanów. Kampanią reklamową na reakcję. Wtedy, gdy widzimy, że on zebrał odpowiednią liczbę reakcji, komentarzy, która nas zadowala, to wtedy taki post wybieramy dopiero do kampanii reklamowej na Facebooku i używamy go z celem reklamowym, jakim jest sprzedaż, czy też z celem reklam. I wtedy używamy go do kampanii reklamowej na Facebooku z celem, jaki chcemy, żeby on osiągnął. Jeżeli chcesz poznać drugi z tych sposobów, który nie wymaga publikacji tego postu na Facebooku, no to skomentuj. Gdy się uzbiera odpowiednia liczba komentarzy, to ja wtedy nagram kolejny materiał o jak to zrobić w inny sposób, żeby nie zaśmiecić swojego walla taką dużą liczbą treści właśnie postów sprzedażowych. Cześć!